When we think about the United Nations, then we think about exactly that.
Organizacja Narodów Zjednoczonych przywodzi nam na myśl polityczną organizację jednoczącą narody.
Organization, a political organization bringing the nations together. And that sounds like uh, something commendable.
To brzmi jak coś godnego pochwały.
And the question is, is that all that there is behind it?
Pytanie tylko, czy jedynie to za tym się kryje?
Do you remember that at the Tower of Babel, God separated the nations?
Pamiętacie, że przy wieży Babel Bóg rozdzielił narody?
Now, if you look at the headquarters of the United Nations in New York, this is really quite a fascinating building.
Jeśli spojrzymy na siedzibę Organizacji Narodów Zjednoczonych w Nowym Jorku, jest to niesamowity budynek.
It is large, and the name United Nations coined by United States President Franklin D.
Jest ogromny. A nazwa Zjednoczone Narody została wymyślona przez prezydenta Stanów Zjednoczonych Franklina Roosevelta i była ona użyta w Deklaracji Narodów Zjednoczonych w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, w czasie drugiej wojny światowej, kiedy to przedstawiciele dwudziestu sześciu narodów zobowiązali swoje rządy do kontynuowania wspólnej walki przeciwko, jak to nazwali, siłom osi.
Roosevelt and was used in the Declaration by United Nations of January nineteen forty-two, during the Second World War, when representatives of twenty-six nations pledged their governments to continue fighting together against what they called the Axis Powers. Interesting name, Axis Powers. Today there's another axis that is being fought, and that is known as the Axis of Evil.
Ciekawa nazwa, siły osi. Obecnie ma się na myśli inną oś. Znana jest ona jako oś zła.
Have you heard of that?
Słyszeliście o tym?
The forerunner of the United Nations was the League of Nations, and this was an organization in similar circumstances during the First World War and established in nineteen nineteen under the Treaty of Versailles to promote the international cooperation and to achieve peace and security.
Zaczątkiem Organizacji Narodów Zjednoczonych była Liga Narodów. I jest to organizacja zapoczątkowana w podobnych okolicznościach podczas pierwszej wojny światowej i powołana w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w Traktacie Wersalskim dla wspierania międzynarodowej współpracy i osiągnięcia pokoju i bezpieczeństwa.
Straight from the U N webpage, so nothing strange about that. It's just plain history.
To wypowiedź prosto ze strony internetowej O N Z.
Some more from that.
To oczywista historia.
In nineteen forty-five, representatives of fifty countries met in San Francisco at the United Nations Conference on International Organizations, and they drew up the United Nations Charter.
Coś więcej z tej strony. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku reprezentanci pięćdziesięciu krajów spotkali się w San Francisco na Konferencji Narodów Zjednoczonych i uchwalili Kartę Narodów Zjednoczonych. Ci delegaci rozmyślali nad podstawami wniosków przedłożonych przez reprezentantów Chin, Związku Radzieckiego, Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej oraz Stanów Zjednoczonych w rezydencji Dumbarton Oaks w Stanach Zjednoczonych od sierpnia do października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
And those delegates deliberated on the basis of proposals worked out by representatives of China, Soviet Union, United Kingdom, United States, at Dumbarton Oaks, United States in August, October nineteen forty-four. It was signed on twenty-sixth June nineteen forty-five.
Została podpisana dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez pięćdziesiąt krajów.
fifty countries. Poland was not represented. It became one of the original fifty-one member states.
Polska nie była tam reprezentowana, a stała się jednym z pięćdziesięciu jeden państw założycielskich.
So it officially came into existence on the twenty-fourth of October nineteen forty-five, when the Charter was ratified by China, France, Soviet Union, United Kingdom, United States, and by a majority of the other signatories.
Oficjalnie O N Z została powołana dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy karta została ratyfikowana przez Chiny, Francję, Związek Radziecki, Wielką Brytanię, Stany Zjednoczone i większość pozostałych sygnatariuszy.
And every twenty-fourth of October, they celebrate this founding of the United Nations.
dwudziestego czwartego października świętuje się rocznicę powołania Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Now, let's have a look at the Charter of the United Nations.
Przyjrzyjmy się teraz Karcie Narodów Zjednoczonych.
This is a very interesting piece of history.
To bardzo ciekawy kawałek historii.
Well, Arthur Balfour, do you remember that name?
Arthur Balfour. Pamiętacie tę postać? Już o nim mówiliśmy.
We've used it before. He was a member of Hort's Apostles.
Przynależał do uczniów Horta.
Remember Hort?
Pamiętacie Horta?
This is the That uh, helped to produce the Greek text that changed the emphasis of the Bible and removed many of the aspects of Jesus Christ's power and sovereignty from the Word of God.
Był profesorem, który pomógł stworzyć teksty greckie, które zmieniły znaczenie Biblii i usunęły ze Słowa Bożego wiele aspektów potęgi i wszechwładzy Jezusa Chrystusa.
And the Apostles were the secret society that uh, functioned, and at that time, and Hort was a member, as well as Arthur Balfour.
W tamtych czasach działało tajne stowarzyszenie pod nazwą Apostołowie, a Hort, tak samo jak Arthur Balfour, był jego członkiem. Arthur był również prezesem Towarzystwa Badań Parapsychologicznych.
Hort formed this group, the Senior Apostles Club, as well as president of the Psychic Research Society, Society for Psychic Research, soon became Prime Minister of England, Arthur Balfour, and instrumental in the first League of Nations.
Wkrótce został premierem Anglii i odgrywał kluczową rolę w poprzedniczce O N Z, Lidze Narodów. Oczywiście ten premier udzielał się w spisaniu pierwszej karty Ligi Narodów, na której w dużej mierze oparto podstawy Organizacji Narodów Zjednoczonych.
So this, pres this uh, Prime Minister was also, of course, active in the writing of the original charter of the League of Nations, much of which formed the basis for the United Nations. He not only headed the Society for Psychic Research, holding seances at his home, but he initiated a group called the Synthetic Society.
On nie tylko przewodził Towarzystwu Badań Parapsychologicznych, organizując seanse w swoim domu, ale też powołał grupę zwaną Towarzystwem Syntetycznym, którego celem było stworzenie jednej światowej religii.
His goal was to create a one-world religion. That's a very interesting point of history.
To bardzo interesujący moment w historii.
He invited certain Frederick Myers of the Society of Psychic Research to join, and together they created the preamble of all religion, and it includes the dogma, departed spirits can communicate.
Zaprosił Fryderyka Myersa z Towarzystwa Badań Parapsychologicznych, aby się przyłączył i wspólnie stworzyli preambułę wszystkich religii. Zawierała ona dogmat: duchy zmarłych mogą się komunikować.
Obviously, if you belong to such a society, then that is part of the situation.
Jeśli należysz do takiego towarzystwa, oczywiście popierasz takie stanowisko.
So built in somewhere over there was the wish to bring all religions together.
Opierało się to na życzeniu, aby wszystkie religie zjednoczyły się.
Now let's have a look at some of the historic figures of the United Nations.
Przyjrzyjmy się teraz kilku historycznym postaciom Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Alger Hiss, he became the acting Secretary General of the establishment of the United Nations.
Alger Hiss został sekretarzem generalnym po utworzeniu O N Z. W czasopiśmie Time z szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nazwano go jednym z błyskotliwych młodych ludzi Departamentu Stanu.
The April sixteenth, nineteen forty-five issue of Time magazine called him one of the State Department's brighter young men. It was Hiss and Joseph E. Johnson, who later became secretary of the Bilderbergers.
To właśnie Hiss i Joseph Johnson, który później został sekretarzem grupy Bilderberg, i znów mamy tajne towarzystwa, byli autorami większości kart Organizacji Narodów Zjednoczonych.
So here we have all the secret societies again, who wrote much of the United Nations Charter. So very high Freemasons, Bilderbergers, were responsible for this charter.
Zatem odpowiedzialni za tę kartę byli bardzo wysocy rangą masoni z grupy Bilderberg.
Now we know what they believe. We've already had a lecture on that, and I would refer people back to that lecture.
Wiemy już, w co oni wierzyli. Mieliśmy już wykład na ten temat. Chciałbym nawiązać do tamtego wykładu, wzorując go na Konstytucji Rosji i manifestie komunistycznym.
Patterning it after the Constitution of Russia and the Communist Manifesto. This is very interesting.
To bardzo interesujące.
So the Constitution of the U S S R is almost identical to the Constitution of the United Nations, for those who did not know that.
Zatem Konstytucja Z S R R jest niemalże identyczna z Konstytucją Organizacji Narodów Zjednoczonych.
And there are all the references.
Przeczytam cytaty dla tych, którzy nie wiedzieli o tym.
Everything that I say is referenced.
Wszystko, co mówię, ma poparcie w cytatach.
I'm just reading.
Ja je po prostu przytaczam, więc proszę, nie bądźcie na mnie źli.
So please, nobody get angry with me. Get angry if you want to with whoever set this thing up.
Złośćcie się, jeśli chcecie, na tych, którzy to wymyślili.
I had nothing to do with it.
Ja nie miałem z tym nic wspólnego.
Remember that I also pointed out in previous lectures who the responsible persons were for trying to bring all the nations together in a unitary government, and then behind the scenes, another organization to bring all the religions Together.
Pamiętacie, że również wskazywałem w poprzednich wykładach, kto jest odpowiedzialny za próby skupienia wszystkich narodów pod centralnym rządem i że pewna organizacja zakulisowo dąży do zjednoczenia wszystkich religii.
But this was not the primary or public domain.
Nie mówiło się o tym powszechnie, publicznie. To było sekretne pole działania.
This was more the secret domain.
Winston Churchill był oczywiście również jednym z odpowiedzialnych za powołanie po wojnie tej organizacji.
Winston Churchill, he was the one who was also responsible, of course, after the war in setting up this whole organization.
Stworzenie autorytatywnego światowego porządku jest ostatecznym celem, ku któremu musimy dążyć, a O N Z jest jego częścią.
The creation of an authoritative world order is the ultimate aim towards which we must strive, and the United Nations forms part of that.
Charles de Gaulle, odgrywający również kluczową rolę, powiedział: narody muszą się zjednoczyć w światowym rządzie albo wyginą.
Charles de Gaulle, who was also instrumental, nations must unite in a world government or perish.
Zatem do zwolenników tej filozofii należały ważne osoby.
So the big figures involved had this philosophy. Then there is a man, I don't know how to pronounce his name, Trygve Lie.
Następnie pojawił się człowiek, nie wiem jak wymówić jego nazwisko, Trygve Lie, pierwszy oficjalny sekretarz generalny O N Z.
The first official U N Secretary General was a high-ranking member of Norway's Social Democratic Party, which was, by the way, an offshoot of the Third Communist International.
Był członkiem wysokiego szczebla Socjaldemokratycznej Partii Pracy Norwegii, która tak przy okazji była pochodną trzeciej komunistycznej międzynarodówki.
And then came a man, Dag Hammarskjöld.
Następnie pojawił się Dag Hammarskjöld, który był drugim sekretarzem generalnym i był on szwedzkim socjalistą, który otwarcie forsował politykę komunistyczną.
And he was the second Secretary General. He was Swedish socialist. He openly pushed communist policy. And then came U Thant, the third Secretary General, and he was a Marxist.
Następnie był U Thant, to trzeci sekretarz generalny.
So here you can see how the philosophy in the beginning was programmed.
Był on marksistą. Możecie zobaczyć, w jaki sposób na początku budowano tę filozofię.
Now, I would like you to understand that this is not a method to go anti-capitalist, because the United States was the signatory of this charter.
Chciałbym, abyście zrozumieli, że nie jest to sposób na zwrócenie się ku antykapitalizmowi, bo Stany Zjednoczone podpisały tę kartę.
So why would the United States actually sign something that was so obviously contrary to their own philosophy?
Dlaczego więc Stany Zjednoczone podpisały coś, co było oczywiście sprzeczne z ich własną filozofią?
Well, if you remember the Hegelian principle, where two opposing viewpoints are set into the world and neither of them is really the viewpoint you want to achieve, what you really want to achieve is a synthesis between the two.
Jak pamiętacie, według heglowskiej zasady wprowadza się na świecie dwa przeciwstawne stanowiska, a żadnego z nich nie chcemy osiągnąć. Tym, co chcemy osiągnąć, jest synteza pomiędzy tymi dwoma przeciwieństwami.
So what you see actually is you see socialism in the overriding capacity of Secretary General.
W przeważającej mierze jako sekretarzy generalnych widzimy socjalistów. Jednakże na tym poziomie nie ma już znaczenia, czy skłaniają się oni ku marksizmowi, czy ku kapitalizmowi.
Although whether they have Marxist leanings or capitalist leanings at that level doesn't make any difference.
Ta metoda ma prowadzić do syntezy, którą jest upragniony rząd złożony z nich wszystkich.
The method is just to bring about a synthesis which is the desired government of all of them.
Zatem ostatecznie z tego chaosu otrzymasz to, co chcesz.
So out of this chaos, you eventually get whatever you want. Now, U Thant, he was, of course, one of the earliest Secretary Generals.
U Thant, będący rzecz jasna jednym z pierwszych generalnych sekretarzy, powiedział: światowi federaliści roztaczają przed nami wizję zjednoczonej ludzkości żyjącej w pokoju w sprawiedliwym światowym porządku.
He said, world federalists hold before us the vision of a united man, unified mankind living in peace under a just world order. The heart of the program, a world under law, is realistic and attainable.
Serce ich programu, świat podporządkowany prawu, jest realistyczne i możliwe do osiągnięcia.
Just to remind you of what we have said before.
To dla przypomnienia o tym, o czym już mówiliśmy wcześniej.
And of course, behind the scenes, always you have the papacy.
Oczywiście zawsze za kulisami stoi papiestwo.
As you can see in all of these lectures, the papacy always very heavily involved.
Mogliście zauważyć na wszystkich wykładach, że papiestwo było zawsze bardzo mocno zaangażowane.
Here is Pope Paul the Sixth with Secretary General U Thant.
Oto papież Paweł szósty z sekretarzem generalnym U Thantem. On był marksistą.
Now this man was a Marxist. Well, let's rather put it this way.
Należałoby to jednak inaczej ująć. Publicznie forsował program marksistowski.
Publicly, he pushed a Marxist agenda. But if he was a true insider, then he had neither agenda, and this was just for appearance sake, as Hegel also said.
Ale jeśli w rzeczywistości był wtajemniczonym, to zgodnie z twierdzeniem Hegla nie miał takiego programu i to były tylko pozory.
So it is not surprising that here we have a handshake with another Secretary General, whose name was Waldheim.
Nie jest zaskoczeniem, że tu mamy uścisk dłoni z kolejnym sekretarzem generalnym o nazwisku Waldheim.
Now, what was the agenda or what was the political view of Waldheim?
Jaki był program, czy też jakie były polityczne poglądy Waldheima? Kto wie?
Anybody know? Anybody want to venture a guess?
Czy ktoś się odważy?
Became public knowledge, and there was a huge, and huge outcry as a result.
Przedostało się to do publicznej wiadomości i w rezultacie podniósł się głośny sprzeciw.
He was a Nazi.
On był nazistą.
Yes.
Tak.
So you can see the Hegelian philosophy coming out here.
Widzimy więc, jak z tego wyłania się myśl heglowska.
There you have Marxism, uh, antithesis.
Mamy marksizm jako antytezę,
There you have um,
mamy nazizm jako tezę, a pośrodku syntezę.
Nazism, thesis, in between, synthesis.
Nie ma żadnego znaczenia, którą z ideologii oni popierają, tak długo, jak efekt końcowy jest taki sam.
So it didn't really matter which of the philosophies they espoused, as long as the end result was the same. Pope Paul the Sixth, by the way, is the first one to introduce this bent cross or broken cross.
Papież Paweł szósty jako pierwszy wprowadził ten wygięty czy też złamany krzyż.
Let's read about uh, what this means.
Przeczytajmy, co to znaczy.
Pope Paul the Sixth wrote the papal encyclical that called on the nations to abandon sovereignty to form a world government.
Paweł szósty napisał encyklikę papieską nawołującą narody do wyzbycia się suwerenności na rzecz stworzenia rządu światowego.
So the Pope himself was behind this and actually called for such a government.
Zatem sam papież stał za tym i rzeczywiście wzywał do takiego rządu.
And about this twisted cross, here's the quote for you.
A co z tym krzywym krzyżem? Oto cytat dla was.
Paul the Sixth made use of a sinister symbol used by Satanists in the sixth century that had been revived at the time of Vatican Two.
Paweł szósty wykorzystał zbrodniczy symbol używany przez satanistów w szóstym wieku, który został przywrócony do użytku na Drugim Soborze Watykańskim.
This was a bent or broken cross in which was displayed a repulsive and distorted figure of Christ, which the black magicians and sorcerers of the Middle Ages had made use of to represent the biblical term mark of the beast.
Był to wygięty lub złamany krzyż, na którym ukazano odpychającą, zniekształconą postać Chrystusa, którym czarnoksiężnicy i magowie w średniowieczu posługiwali się, aby ukazać biblijne pojęcie znaku zwierzęcia.
Interesting quote.
Interesujący cytat.
Yet not only Paul the Sixth, but his successor, the two John Pauls, carried that object and held it up to be revered by the crowds, who had not the slightest idea that it stood for Antichrist.
Nie tylko Paweł szósty, ale także jego następcy, dwaj Janowie Pawłowie, dzierżyli ten krzyż i wznosili go, aby był czczony przez tłum, który nie miał najmniejszego pojęcia, że symbolizuje on antychrysta. To bardzo interesujący cytat o wygiętym krzyżu i o tym, czego jest symbolem.
So that's a quote that's very interesting about the broken cross and what it stands for. So these are the figures behind or the movers of the United Nations.
Oto osoby stojące za tym, inicjatorzy Organizacji Narodów Zjednoczonych.
A pope calling for such an order, the Secretary General picking it up, reiterating it on both sides of the political divide so that uh, it would seem fair to both uh, sides of the philosophy.
Papież wzywa do tego porządku. Sekretarze generalni opowiadający się wielokrotnie za tym porządkiem po obu stronach politycznych podziałów. Zdaje się, że odpowiada to obu stronom ideologii.
Now, what about the spiritual aspect?
A co z aspektem duchowym?
There's one interfaith organization that is called the Temple of Understanding.
Jest pewna międzywyznaniowa organizacja zwana Świątynią Zrozumienia.
And uh, it has a newsletter which is called World Goodwill Newsletter.
Wydaje ona czasopismo pod tytułem Dobra Wola Świata.
Now, we have to see what authority such an organization has, because there are many little organizations and they could just be, you know, irritating little piddly little organizations.
Musimy teraz sprawdzić, jaki autorytet stoi za tą organizacją, bo istnieje wiele małych organizacji, które mogą okazać się jedynie, no wiecie, irytującymi, nieznaczącymi organizacyjkami.
So who are these people who formed the Temple of Understanding with a newsletter, the World Goodwill Newsletter, an organization affiliated with the United Nations?
Kim są ludzie, którzy założyli Świątynię Zrozumienia wraz z czasopismem Dobra Wola Świata, organizację stowarzyszoną z Organizacją Narodów Zjednoczonych?
It's always good to look at the founder.
Zawsze dobrze jest przyjrzeć się założycielom.
Well, founded by Juliet Hollister in nineteen sixty, the Temple of Understanding has one of its goals the creation of a spiritual United Nations.
Jednym z celów założonej przez Juliet Hollister w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Świątyni Zrozumienia jest stworzenie duchowo zjednoczonych narodów.
In its work to promote understanding between religions on the basis of the oneness of the human family.
Wokół dzieła promowania porozumienia między religiami, bazującego na jedności ludzkiej rodziny, świątynia zgromadziła pośród swoich członków i sympatyków tak wpływowych światowych działaczy jak U Thant, to sam sekretarz generalny, same ważne osoby.
Sounds good. Temple has numbered among its members and supporters such influential world servers as U Thant himself. Well, there's the Secretary General. You can't go much higher than that. Eleanor Roosevelt, that's interesting.
Eleonora Roosevelt, a to ciekawe, Thomas Merton, Jawaharlal Nehru, Anwar el-Sadat, Radha Krishnan.
Thomas Merton, Jawaharlal Nehru, Anwar Sadat, uh, Radhakrishnan, in addition to the main center of New York.
Oprócz głównego centrum w Nowym Jorku.
So these are the top movers. So this is not some sort of little organization operating somewhere in the wings.
To są główni działacze. To nie jest jakaś mała, nieznacząca organizacja. To centralna organizacja.
This is a hub organization. And from where did they operate?
Skąd oni zarządzają?
Well, they were based at the Cathedral of Saint John the Divine.
Ich centrum to Katedra Świętego Jana Bożego.
That must be getting pretty boring by now, right?
Robi się teraz nudno, prawda? Ciągle to samo.
Always the same thing. The Temple has active chapters in India, in the U K, representatives in Africa, Latin America, Asia, Middle East.
Mają swoje oddziały w Indiach, w Anglii, w Afryce, w Ameryce Łacińskiej, Azji, na Bliskim Wschodzie.
This is a universal movement to bring all religions together.
To jest ogólnoświatowy ruch na rzecz zjednoczenia wszystkich religii.
Now let's have a look at this interesting cathedral.
Przyjrzyjmy się tej interesującej katedrze.
There it is, the Cathedral of Saint John the Divine.
Oto ona. Katedra Świętego Jana Bożego.
The cathedral is located at a hundred and twelfth Street in Amsterdam Avenue, one block east of Broadway, the largest cathedral in the world.
Katedra znajduje się przy sto dwunastej ulicy Amsterdam Avenue, na wschód od dzielnicy Broadway. To największa katedra na świecie.
That's also interesting.
To ciekawe.
The cathedral, uh, Church of Saint John the Divine in, in New York is the mother church of the Episcopal Diocese of New York and the seat of its bishop.
Kościół katedralny Świętego Jana Bożego w Nowym Jorku jest matką kościołem Kościoła Episkopalnego Diecezji Nowy Jork i siedzibą jego biskupów.
Remember, that's where they have the female Christ and where they have the issue of uh, ordaining homosexual bishops and all kinds of interesting stuff happen at this episcopacy.
Pamiętacie? To tam mieli Chrystusa, kobiety. To tam miała miejsce sprawa ordynacji homoseksualnych biskupów i wiele ciekawych wydarzeń miało miejsce w tej katedrze.
Right, a little bit more history.
W porządku, odrobinę więcej historii.
Jim Garrison, president of the New Age Gorbachev Foundation, which was this foundation that was founded by Gorbachev in New York.
Jim Garrison, prezes Fundacji New Age Gorbaczow, założonej przez Gorbaczowa, powiedział w Nowym Jorku:
He said, we are going to end up with the world government.
skończymy na światowym rządzie. To nieuniknione.
It's inevitable. There's going to be conflict, coercion, and consensus.
Dojdzie do konfliktu, przymusu i do porozumienia.
That's all part of what will be required as we give birth to the first global civilization.
To są konieczne elementy dla narodzenia się pierwszej globalnej cywilizacji.
So that's the agenda that they have.
Taki jest ich program.
Philip Jessup, a C F R member, World Court Justice, the I R people, right?
Philip Jessup, członek C F R, Rady Stosunków Zagranicznych i Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, wysoko postawiona osoba, prawda?
I agree that national sovereignty is the root of all evil.
On powiedział: zgadzam się, że narodowa suwerenność jest źródłem wszelkiego zła.
So nations will obviously have to relinquish their sovereignty to this organization, which will be appearing as if they're doing so.
Narody będą musiały oczywiście zrzec się swojej suwerenności na rzecz tej organizacji wraz z jej pojawieniem się.
The Humanist Manifesto, two states, we deplore the division of mankind on nationalistic grounds.
Do tego oni dążą. Drugi manifest humanistyczny stanowi: ubolewamy nad podziałem ludzkości z nacjonalistycznych powodów.
We have reached a turning point in human history where the best option to transcend the limits of national sovereignty and to move towards building a world community.
Osiągnęliśmy punkt zwrotny w historii ludzkości, w którym najlepszym rozwiązaniem jest przekroczenie granic narodowej suwerenności i zwrócenie się ku budowaniu światowej wspólnoty.
That's Humanist Manifesto one and two.
Oto pierwszy i drugi manifest humanistyczny.
These are the official documents.
To oficjalne dokumenty.
Now this is a very interesting man, Robert Miller.
Robert Miller to bardzo interesujący człowiek.
He's the former Assistant Secretary General to the United Nations, but uh, he is today the mover in the spiritual field within the United Nations.
To były zastępca sekretarza generalnego Organizacji Narodów Zjednoczonych, a dziś działa na polu duchowym wewnątrz Organizacji Narodów Zjednoczonych.
He's also called the Prophet of Hope of the United Nations.
Zwany jest również prorokiem nadziei Narodów Zjednoczonych.
He wrote, we must move as quickly as possible to a one-world government, a one-world religion, under a one-world leader.
Napisał on: musimy zwrócić się tak szybko, jak to możliwe, ku jednemu światowemu rządowi, jednej światowej religii, podlegającym jednemu światowemu przywódcy.
Very, very interesting.
To bardzo interesujące.
So these are the top movers.
To są główni działacze.
Now, the philosophy, I'm always interested in what the philosophy is and who's behind it.
Teraz czas na filozofię. Zawsze mnie interesuje, jaka jest filozofia i kto za nią stoi. I po raz kolejny natkniemy się na te same dobrze znane nazwiska.
And again, we see the same old names over and over and over again.
W książce Spisek Wodnika Merlina Fergusona badania nad działaczami New Age pokazały, że główny wpływ na ich duchowe przebudzenie wywarł Pierre Teilhard de Chardin.
In The Aquarian Conspiracy by Merlin Ferguson, Ferguson, a survey of New Agers showed that the leading influence on their spiritual awakening was again Pierre Teilhard de Chardin. You remember who he was?
Pamiętacie, kim on był? Jezuickim księdzem.
Jesuit priest. You see, the uh, Catholicism, the Jesuits, uh, the top movers in the United Nations.
Tutaj mamy katolicyzm, jezuitów, to czołowi myśliciele Narodów Zjednoczonych.
Now, what did Robert Miller, the former Assistant Secretary General, have to say?
Co mówił Robert Miller, były zastępca sekretarza generalnego Narodów Zjednoczonych?
He wrote, Teilhard de Chardin had always viewed the United Nations as the progressive institution, institutional embodiment of his philosophy.
Napisał: Teilhard de Chardin zawsze widział Narody Zjednoczone jako postępujące instytucjonalne ucieleśnienie jego filozofii.
Now, there is a Secretary General saying, or Under-Secretary General saying, that the United Nations embodies the philosophy of Teilhard de Chardin.
Tutaj zastępca sekretarza generalnego mówi, że Narody Zjednoczone urzeczywistniają filozofię Teilharda de Chardina.
Now, what did Teilhard say?
Co głosił Teilhard?
I've mentioned some of his philosophy.
Wspomniałem już kilka z jego myśli.
We'll look in a little bit more detail again.
Znów przyjrzymy się temu bardziej szczegółowo.
Teilhard wrote, although the form is not, necess- not yet discernible, mankind tomorrow will awaken to a pan-organized world.
Teilhard napisał: mimo że pełen kształt nie jest jeszcze widoczny, jutro ludzkość obudzi się we wszechzorganizowanym świecie. Wszechzorganizowany świat.
Pan-organized world. Well, okay, what else do you have to say?
Co można jeszcze powiedzieć?
Teilhard de Chardin influenced his companion, Father de Bréry, who inspired colleagues who started rich process of global and long-term thinking in the United Nations, which affected many nations and people around the world.
Teilhard de Chardin wywarł wpływ na swego towarzysza, ojca de Brevy. On to zainspirował swoich kolegów, którzy rozpoczęli głęboki proces globalnego i długoterminowego myślenia w Organizacji Narodów Zjednoczonych, co miało wpływ na wiele narodów świata.
Robert Miller says, I have myself been deeply influenced by Teilhard.
Sam Robert Miller mówi, Teilhard wywarł na mnie głęboki wpływ.
The Undersecretary General of the United Nations, who is today entrusted with the spiritual aspects of the United Nations plus its education program, says he's influenced by Teilhard de Chardin.
Zatem zastępca sekretarza generalnego Narodów Zjednoczonych, który obecnie zajmuje się kwestiami duchowymi w O N Z, a także jego program edukacyjny, pokazują, że jest on pod wpływem Teilharda de Chardin. A Robert Miller w swoim dziele Most of All They Taught Me Happiness pisze: każdy Teilhardysta rozpoczyna w tym duchową transcendencję, którą on z takim naciskiem głosił jako następny krok w naszej ewolucji.
Robert Miller writes, most of all they taught me happiness, his work, he says, any Teilhardian will recognize in this the spiritual transcendence which he announced so emphatically as the next step in our evolution. So there's going to be a spiritual transcendence from what appears to be political over to the spiritual.
Będzie więc duchowa transcendencja od tego, co zdaje się być politycznym, ku temu, co duchowe. Podczas poprzedniego wykładu dowiedzieliśmy się już, że był on francuskim jezuickim duchownym, eugenikiem, marksistą, panteistą, ewolucjonistą.
All right, we've already seen in a previous lecture that he was a French Jesuit priest, a eugenist, a Marxist, a pantheist, evolutionist. He might have even been involved in the Piltdown hoax.
Mógł być też zamieszany w oszustwo z Piltdown.
He was a humanist and a proponent of a one-world government, and he's the father of the New Age.
Był humanistą i jest znany jako ojciec New Age. To wpływowy człowiek.
He's a very prominent man to have been very busy.
Zdaje się być bardzo zajętym. Marzył on o ludzkości łączącej się w jedność z Bogiem i o rozpoznaniu przez każdego swej własnej boskości w punkcie Omega.
He dreams of humanity merging into God and each realizing his own godhood at the Omega point. This belief has inspired New Age leaders.
To wierzenie zainspirowało wielu z obecnych przywódców New Age.
In fact, Chardin is one of the most frequently quoted writers by leading New Age occultists.
Faktem jest, że Chardin jest jednym z najczęściej cytowanych pisarzem przez wiodących okultystów New Age.
That we've had too when we discussed the New Age movement.
Spotkaliśmy się już z tym, mówiąc o ruchu New Age.
But just to remind you, so we can merge into God.
Przytoczyłem to tylko dla przypomnienia. Możemy zatem złączyć się w jedność z Bogiem.
This is what man looks like. This comes straight from the Jesuit web pages themselves.
Oto czym jest człowiek. To prosto ze stron internetowych jezuitów, mówiących o jego ewolucyjnej syntezie, o świecie umysłu i ducha.
And uh, they'll talk about his evolutionary synthesis, the world of the mind and spirit, physical world and the world of mind and spirit, the union of those.
Materialny świat złożony ze świata umysłu i ducha. Jedność tych dwóch elementów.
And uh, here are a few of his quotes.
A oto kilka z jego wypowiedzi po to, żeby uzyskać więcej szczegółów.
To go into a little bit of detail, this is the spirit of the philosophy of the United Nations.
To jest duch ideologii Narodów Zjednoczonych. Interesujące.
Interesting. It is the law of the universe that in all things there is prior existence.
Prawem wszechświata jest, że w każdej rzeczy istnieje uprzedni byt.
Before every form there is a prior but lesser evolved form.
Przed każdą formą istnieje wcześniejsza, lecz słabiej rozwinięta forma.
Each one of us is evolving towards Godhead.
Każdy z nas ewoluuje w kierunku boskości. Wszyscy więc stajemy się Bogiem.
So we are all becoming God.
Wspaniała filozofia.
Wonderful philosophy. What I'm proposing to do is to narrow that gap between pantheism and Christianity by bringing out what one might call the Christian soul of pantheism or the pantheist aspect of Christianity.
Proponuję, aby zmniejszyć przepaść pomiędzy panteizmem a chrześcijaństwem poprzez uwypuklenie tego, co nazwane by mogło być chrześcijańską duszą panteizmu lub panteistycznym aspektem chrześcijaństwa.
That's fascinating.
Fascynujące.
So God is in everything.
Bóg jest we wszystkim. Bóg nie jest odrębną istotą.
God is not a separate entity.
My sami jesteśmy Bogiem, częścią Boga.
We ourselves are God, or part of God.
W to się wierzy, będąc panteistą.
If you are a pantheist, that's what you believe.
I can be saved only by becoming one with the universe.
Mogę zostać zbawiony jedynie poprzez stanie się jednością ze wszechświatem.
That's pantheism.
To również filozofia buddyjska.
It's also the philosophy of Buddhism. I believe the Messiah whom we await, whom we all without any doubt await, is the universal Christ, that is to say, the Christ of evolution.
Wierzę, że Mesjasz, którego oczekujemy, którego bez wątpienia wszyscy oczekujemy, to uniwersalny Chrystus, co oznacza Chrystusa ewolucji. To filozofia Teilharda de Chardin.
So that's Teilhard de Chardin's philosophy.
Czy nie jest to interesujące?
Isn't that interesting? So, unfortunately, I cannot agree with one single iota of that philosophy.
Niestety nie mogę się zgodzić z tą filozofią ani co do joty. Ona nie jest biblijna.
It's not biblical.
W rzeczywistości jest bluźniercza.
In fact, it's blasphemous.